We wtorek obchodziliśmy dwa święta: Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny oraz Święto Wojska Polskiego. Z tej okazji w wielu miastach odbyły się uroczystości. Nie inaczej było i w Ostródzie, gdzie obchody tego wyjątkowego dnia rozpoczęła msza święta w kościele Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, po której pod pomnikiem obrońców suwerenności i niepodległości Rzeczpospolitej Polskiej zostały złożone kwiaty. Biorąc udział w tego typu uroczystościach, dbamy o naszą pamięć historyczną.
Naród, który nie pamięta swojej przeszłości, ginie, dlatego musimy, musimy obchodzić uroczyście wszelkie nasze narodowe uroczystości, święta, zwłaszcza ta, która jest rocznicą, kolejną rocznicą cudu nad Wisłą, zwycięskiej bitwy warszawskiej. Także musimy świętować, musimy pamiętać o swoich przodkach.
Pamiętajmy więc o bohaterach, którzy walczyli o naszą wolność. Obecnie tuż za naszą granicą toczy się wojna, w związku z czym należy być przygotowanym na każdą okoliczność. Kluczowym aspektem jest tutaj członkostwo Polski w NATO.
Wiemy, co się dzieje globalnie w polityce, co się dzieje w Europie, tuż za granicą Polski, w Ukrainie, więc musimy być szczególnie rozważni i przygotowani na wszelką okoliczność. Także bez względu najistotniejszą kwestią jest Sojusz Północnoatlantycki, artykuł piąty, który mówi, że ktokolwiek naruszy granice państwa członkowskiego, będzie po prostu musiał liczyć się z odpowiedzią całego sojuszu. To jest bardzo istotne. Natomiast też jest bardzo ważne, żeby nasza armia była silna, dobrze wyposażona, nowoczesna i jak najlepiej spełniała wymogi dzisiejszego pola walki.
Polska armia przechodzi obecnie proces modernizacji. Wymieniany jest między innymi sprzęt. Zmienić ma się również liczba żołnierzy.
Chcemy, żeby ta armia nasza była liczniejsza, liczyła prawie trzysta tysięcy żołnierzy. Dlatego zachęcamy do wstępowania do służby wojskowej, do nowych ochotniczych form, a więc to mam na myśli dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, która cieszy się ogromną popularnością w ostatnim okresie, terytorialną służbę wojskową, Legię Akademicką, programy stypendialne, bądź też inne. Naprawdę mamy wiele ciekawych form służby, którymi, którymi chcemy zachęcić młodzież do wstępowania do służby wojskowej, ale nie tylko młodzież, dlatego że do sześćdziesiątego roku życia praktycznie wszyscy mogą wstępować do wojska, także serdecznie zapraszam.
Święto Wojska Polskiego to dzień, w którym żołnierze spotykają się ze społeczeństwem.
To święto jest taką, taką więzią, takim łączeniem społeczeństwa z mundurem, z, z tym, co żołnierz robi, opowiada o, o tym, pokazuje, demonstruje, ponieważ społeczeństwo w tej chwili, no, oglądając to, widzi, jak rzeczywiście to wojsko wygląda od, od tej płaszczyzny zawodowej, od, od płaszczyzny sprzętu, od płaszczyzny służby wojskowej. Także oczywiście to są takie integracyjne te spotkania, wszyscy tutaj spotykając się właśnie mają okazję przekazać swoje doświadczenie, swoje Losy życiowe, czy też przeżycia, czy też pobyty na różnych działaniach wojskowych i wojennych.
Jest to również okazja do podzielenia się osobistymi wspomnieniami ze służby.
Jako żołnierz zawodowy w garnizonie Ostróda odsłużyłem trzydzieści pięć lat służby wojskowej. Ponadto odsłużyłem sześć lat na misjach poza granicami kraju i ten dzień dla mnie jest dniem takim, można powiedzieć, świętym, relikwią. Jak, jak widać, jest, jestem już dorosłym mężczyzną, bo ma-, mam już odpowiednią tą ilość lat zgodnie z PESEL-em, ale jak widać na sobie mundur dla uczczenia tej pamięci, dla uczczenia tego właśnie dnia, tego święta i oddać cześć w mundurze właśnie tym, którzy byli żołnierzami i są żołnierzami.
To bardzo ważne, aby doceniać ich poświęcenie i opowiadać o naszej historii najmłodszym, ponieważ tylko wtedy pamięć o bohaterach nie zaginie.